No witam moi kochani. Dzisiaj jesteśmy razem z Joanną. Cześć Joanna.
Hej.
No i słuchajcie, krótki wstęp, ponieważ drugi tydzień regeneruje się po Wiśle tysiąc dwieście, a ponieważ za dwa tygodnie kolejny start w Poland Gravel Race, więc no taka pełna regeneracja, ale też żeby się nie zastać całkiem, no to yy, mała zmiana dyscypliny sportu i z roweru przerzucamy się na wspinaczkę, znaczy wspinaczkę. Powiedzmy, zaliczamy Koronę Gór Polski. Pamiętacie, jeszcze w zeszłym roku z tego cyklu był jeden szczyt, czyli najniższy, Łysica, a dzisiaj, moi drodzy, jesteśmy w Górach Opawskich i będziemy wchodzić na Biskupią Kopę, która ma osiemset osiemdziesiąt dziewięć metrów. Jest praktycznie, no można powiedzieć, że na granicy z Czechami, ponieważ sam szczyt jest już jakby po stronie czeskiej. Natomiast no, jest zaliczany do Korony Gór Polski. No i tam właśnie się będziemy powolutku kierować.
No moi drodzy, wyszliśmy ze schroniska. Całość praktycznie poza wstępem nie nagrała się, jeżeli chodzi o audio, bo nie zwróciłem uwagi. Okazało się, że nadajnik nie był w ogóle naładowany. Odbiorniki w mikrofonach zewnętrznych były ok, natomiast nie wiem jakim cudem, chociaż był włożony do ładowarki, ale gdzieś tam musiało coś podejść i nie było chyba styku i po prostu się nie naładowało od ostatniego razu. No i wyłączył się zaraz po paru minutach, więc nagrał się tylko sam wstęp. Natomiast, natomiast e, potem już mamy głucho, więc, więc postaram się Wam e, opowiedzieć po prostu, e, streścić to, co, co po drodze było, choć ta górka nie jest wcale duża, więc też dużo opowiadania nie będzie.
Pyszna zupka w schronisku.
Właśnie, zjedliśmy pyszną zupkę, ja lepszą, bo zjadłem zupkę czarcią, Joanna jadła kwaśnicę, ale spróbowała ode mnie, stwierdziła, że moja o niebo lepsza, tylko że ostra, a Joanna nie, nie bardzo lubi ostre rzeczy, dlatego wybrała kwaśnicę. No i oczywiście wypiliśmy po piwku. No i teraz zostało nam jakieś dziesięć minut podejścia na Biskupią Kopę.
dwadzieścia.
dwadzieścia to tam było od schroniska, już idziemy pięć. Choć po tym jedzeniu to mi się tak średnio chce, przyznam szczerze, iść pod górę, no ale wyjścia nie ma,
Ostatnim kawałkiem jest.
więc kolejna górka na naszej mapce Korony Gór Polski będzie zaliczona. Jedna z mniejszych, ale spokojnie.
Nie, nie, to ona jest tak w połowie.
O dziewięćset, osiemset, dokładnie osiemset osiemdziesiąt dziewięć metrów. Eee, ale mamy jeszcze poza dzisiejszym dniem trzy, z czego w jednym dniu zaliczymy aż dwie, więc w sumie na tym wypadzie, takim szybkim, krót-, krótkim urlopie, pięć górek z Korony Gór. Mam nadzieję, że uda nam się zaliczyć.
Właśnie minęliśmy słupek graniczny. Poza tym też już było po czesku, pozor. A więc jesteśmy po czeskiej stronie. No ale podejście tutaj jest niezłe, ten ostatni kawałek.
Wreszcie, wreszcie.
Wreszcie coś dla prawdziwych mężczyzn. No to powiem wam, do schroniska, o ile do schroniska na rowerze bez problemu, no to tutaj to już tak raczej wypych. Chyba że ktoś ma naprawdę żelazną kondycję a la Nino Schurter. No i jesteśmy na Biskupiej Kopie.
O, tu granica państwa.
Słucham?
Zobacz granicę państwa.
No. A to był przygraniczny słupek. Faktycznie pisze granica państwa.
I teraz za granicę.
No ale pas przygraniczny też ma ileś tam, nie? To nie jest tak, że to jest taka cienka linia. Dobra. Jesteśmy na Biskupiej Kopie. O, tutaj chyba pieczątkę można przybić. Jak sądzę.
Może, dobra, to idę to zobaczyć. To idziesz nagrywać?
Czekaj, chodź zobaczymy tutaj. Bo tutaj powinien być gdzieś ten, nie?
To najwyższy punkt.
No.
No to jest tu. osiem dziewięć jeden.
Piszę? Jesteśmy gdzie?
Na górze.
No jest. Biskupia Ho... Bisk... Jak?
Kupa.
Biskupska... Biskupska Kupa.
Kupa.
osiemset dziewięćdziesiąt jeden. Okej. No dobra.
Biskupska kupa. Zdjęcie muszę się cyknąć.
To jesteśmy na kupie. Weszliśmy.
Dobra. To weźmy to z tytułu. Muszę gdzieś. No bo jeśli dobrze rozumiem, to to powinno to gdzieś tu być.
O, dobra. Jesteśmy na wieży widokowej.
Mm, patrz, jest.
Na Biskupiej Kopie.
Czyli to wiesz, co to jest?
A tutaj na czeską stronę ładniejszy widok.
Już wiemy.
Będzie Opole i elektrociepłownia tam elektrownia.
Ośrodek też widać.
Nie.
Nie wiem.
Przejdziemy sobie tu.
Ja tak
No, obrazek.
Najważniejszy punkt programu. Przybijamy pieczątkę.
Już? Mogę?
No.
Ładnie. Tu mamy teraz mamy po czesku i po polsku.
No, mamy polską i czeską.
Pięknie.
No, to mamy, moi drodzy, zaliczoną biskupią kopę. Kupę po czesku. Czyli pierwszy dzień wypadu w góry zaliczony. Nawet deszcz nie padał. I my teraz będziemy schodzić szlakiem niebieskim tym razem. Wchodziliśmy.
Czerwonym idziemy.
No teraz, ale kończymy niebieskim, tak?
A to na samym końcu będzie.
No, bo podchodziliśmy żółtym i trochę czerwonym. Czeska Republika, moi drodzy Państwo. Tutaj jest prawdziwy słup graniczny. Ten już nie kłamie. Granica państwa. A my sobie teraz tutaj odbijamy na Przełęcz Mokrą i idziemy do Polski. Nie zapuszczamy się do Czech.
I po zęby sobie teraz też lubię.
Ale zejście. Wow, dobrze, że nie musiałem tędy podchodzić.
No właśnie byś płakał.
Idź, Joanna, idź.
Mogę chciała zdjęcie zrobić.
Idź pierwsza. Jak ktoś ma spać, spaść, to lepiej, żebyś to była ty. Nie no, straszne tutaj podejście. Jakbym tu miał podchodzić, to faktycznie wolę schodzić tędy. Tam, tam, z tamtej strony lepsze podejście było. E, tak fajnie, przyjemne. Przyjemna ścieżka, taka malownicza. No.
No, godzinę trzydzieści mamy żółtym.
No bo tutaj byliśmy tutaj pod Zamkową.
No to żółtym mamy godzinę trzydzieści do Pokrzywnej, a, a niebieskiego to w ogóle ja tutaj nie widzę. Jak to? Aha, bo w ogóle to nie jest, nie z tego miejsca. Niebieski jest gdzie indziej.
Ten niebieski to będzie na końcu tutaj, tu, ten kawałek tutaj idziemy.
Tak, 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 tak.
Tylko teraz tutaj można iść tak, albo iść tym żółtym, tutaj przejść na ten niebieski, albo tu jest jakaś ścieżka przyrodnicza.
No to nie wiem, który chcesz.
Bo tutaj tak planowałam, znaczy według tego to idziemy tym żółtym.
No to idziemy.
Idziemy żółtym?
No, zostało półtorej godziny. I znowu pod górę. A niby już dzisiaj górę zaliczyłem. Nic z tego nie rozumiem.
Brałam do początku trasy. A, kawałek. Chodzi z góry.
No, ale podejście takie srogie. Fuh.
A, już góry. Ale tu jak pięknie.
Ale na pewno tędy?
Ja widzisz.
Widzisz gdzieś czerwoną tą? Bo tam jest druga. Tam jest w tamtą stronę też jest droga.
Tam jest, ale czerwone?
No nie wiem, nie widzę. Ale tu też nie widać.
Sprawdźmy pozycję. Na razie jesteśmy na właściwej kropce. Tutaj świadectwo, że Sławek idzie też. Nie tylko podkłada głos. To to ma sens. O Boże.
Bardzo ładna, malownicza ścieżka. Tylko nie rozumiem, dlaczego cały czas do góry. Jak niby schodzimy już w dół. O, dlatego było do góry, no bo to jest Zamkowa Góra. Ale ona ma aż pięćset siedemdziesiąt jeden metrów. A my teraz ciśniemy na Szyndzielową i potem na parking w Pokrzywnej. Tam mamy auto. No i tyle, także idziemy. Ten szlak naprawdę mi się podoba. Dobry wybór był. Wracać tędy. Jest dużo ładniej niż tam.
Nie, to w dół tutaj, nie?
No czerwony.
To jest
No jest ścieżka tam, gdzie widać.
Jeszcze kamyczku. Bo plamy najpierw.
Dobra, moi drodzy, zeszliśmy na dół. Idziemy do samochodu. No i dobra, moi drodzy, chciałem nagrać końcówkę tam, jak schodziliśmy już z góry, ale oczywiście złośliwość przedmiotów martwych i padła bateria. I chciałem się już zmieniać, więc pośpieszyliśmy się tutaj na miejscówkę. No i nagrywam ten, to zakończenie już z miejsca, gdzie mamy kwaterę, pokój. Całkiem ładny pokoik. No teraz nic już niestety nie widać. Zobaczymy rano, jakie mamy widoki z okna, bo teraz już jest prawie ciemno. Dojechaliśmy, bo okazało się, że to prawie sto kilometrów jeszcze jazdy wyszło. A większość po czeskiej stronie, także na dzień dzisiejszy, to znaczy ten dzień kończymy. Całkiem przyjemnie się zakończył, górka zaliczona, a jutro kolejny dzień, kolejny film. A jutro chyba będziemy atakować Śnieżnik, więc największą górkę z tych tutaj, które sobie zaplanowaliśmy. Także czekajcie już na kolejny odcinek. Natomiast na dzień dzisiejszy to wszystko. I tradycyjnie, jak się podobało, zostawcie łapkę, komentarz. No i do następnego. Hej, pa pa.